Arcybiskup Jan Maria Michał Kowalski, on wybiera żony dla swoich księży. Testuje, znaczy ma prawo pierwszej nocy. Wprowadza najpierw małżeństwa mistyczne księży i sióstr zakonnych, w których siostry mają nie tracić dziewictwa, ale rodzą dzieci. Te dzieci są przetrzymywane w takich ochronkach, bez kontaktu z rodzicami. Uważane są za niepokalanie poczęte. Jezus miał powiedzieć do mateczki Kozłowskiej, do Marii Franciszki: mnie oddaj swoją duszę, a Michałowi oddaj swoje ciało. Historia kobiety, która ma gdzieś bardzo głęboko wyparte, i to widać i u niej, i u Kowalskiego, normalne podejście do cielesności i do, i do seksualności.
Do seksualności. Nienawidziła tego, tak?
Tak, nienawidziła tego od dziecka. Jest pierwszą imiennie ekskomunikowaną kobietą w historii Kościoła.
To jest podcast Rachunek Sumienia, prowadzony przez Magdalenę Rigamonti i Tomasza Sekielskiego.
Rachunek sumienia. Naszym gościem jest Tomasz Terlikowski, redaktor Tomasz Terlikowski, prowadzący codzienne rozmowy polityczne w R M F-ie, ale dzisiaj mniej o polityce, chociaż o,
Dzień dobry.
Oj, pewnie będzie.
będzie, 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 będzie.
No zobaczymy, to ja się... Tym razem nie odpowiadam na pytania.
A, a o Kościele, a w zasadzie o wynaturzeniach w, w Kościele, bo
Pretekstem jest książka, najnowsza książka Tomasza Terlikowskiego, który jeszcze papierowego wydania nie miał w rękach.
Nie miałem, to prawda, a teraz już mam.
To
a my mamy.
Mateczka, śledztwo w sprawie Mariawitów. Proszę bardzo. Tak ta książka, okładka tej książki wygląda.
A w środku, a w środku tej książki, proszę Państwa, naprawdę przerażająca, przerażająca historia, wywracająca głowę i wnętrzności na e, drugą stronę. Ona była diabłem, ta mateczka, Tomasz?
Znaczy, to jest w tej historii najbardziej fascynujące, że mamy tutaj kilka historii nakładających się na siebie. Mamy młodą kobietę, która twierdzi, że ma objawienia i która i na imię ma Felicja, tak, ale używa imienia Maria Franciszka, i która zakłada zgromadzenie żeńskie i męskie, które, jak się przyjrzeć bez wiedzy tej głębszej, wykonuje gigantyczną rewolucję społeczną w swoim czasie.
Ma na imię Felicja.
Zakłada ochronki, buduje domy, wykonuje dobrą, naprawdę bardzo dobrą robotę.
Dobra robota tak zwana.
Dodajmy, to się wszystko dzieje wiek temu.
To się dzieje wiek temu, to się dzieje na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego. Ona i jej ludzie wykonują fantastyczną robotę na wsiach, wykonują fantastyczną robotę w miastach, budują osiedla i zakładają zakłady pracy i prowadzą bardzo nowoczesne duszpasterstwo. I to jest jeden wymiar, bardzo interesujący. Co więcej, ona werbuje.
I, i chcielibyśmy, żeby tak tylko było i tak zostało, bo
Tak, drugi wymiar to jest wymiar, w którym ona Przyciąga do tego zgromadzenia najbardziej inteligentnych, najlepiej wykształconych i najbardziej pobożnych księży i trzysta czterysta młodych, bardzo pobożnych kobiet. I to jest drugi wymiar. I trzeci wymiar, no i tu oczywiście jest to fundamentalne pytanie. Ona czy jej następca, arcybiskup Jan Maria Michał Kowalski, zaczynają grać w bardzo dziwną, mistyczno-seksualną grę, bo ostatecznie oczywiście główne zarzuty są wobec niego, nie wobec niej. Ona trochę obrywa przy okazji, chociaż jeśli jest prawdą to, co mówi Kowalski, to ja bardzo szczegółowo opisuję i co opisuję także w oficjalnych dokumentach, tekstach wydawanych przez Kościół Mariawitów, to ona w tej grze również uczestniczyła, tylko na dużo wcześniejszym etapie. Bo co się dzieje? Otóż ostatecznie Kościół, dowodzony przez arcybiskupa Kowalskiego, no wprowadza najpierw małżeństwa mistyczne księży i sióstr zakonnych, w których siostry mają nie tracić dziewictwa mimo współżycia.
Ale rodzą dzieci.
Ale rodzą dzieci. Te dzieci są przetrzymywane w takich ochronkach bez kontaktu z rodzicami albo z bardzo małym kontaktem z rodzicami. Uważane są za niepokalanie poczęte i w tych ochronkach wychowywane. Co więcej, w pewnym momencie biskupi mają więcej niż jedną żonę, więc dwie, trzy, cztery żony, więc dzieci tych drugich, trzecich i czwartych żon są, tak, są rejestrowane na, na te pierwsze żony, no bo tak to po prostu wyglądało.
Mariawici, Mormoni, trochę podobnie, prawda? Mhm.
Co więcej, arcybiskup Jan Maria Michał Kowalski, co mu się zarzuca, ma prawo pierwszej nocy, to znaczy, bo to on wybiera żony dla swoich księży, to trzeba jasno powiedzieć.
I sprawdza, testuje.
I on testuje, znaczy ma prawo pierwszej nocy po prostu, to znaczy wprowadza je w mistyczny, jak władca feudalny.
Jak władca feudalny.
Oczywiście wszystko ma bardzo religijny wymiar, bo to jest kościół filadelfijski, jest pocałunek, jest dotknięcie piersi. No jest klasyczny model uwodzenia połączony z mistyką i wykorzystania seksualnego. To się wszystko ostatecznie rozpada, to też trzeba jasno powiedzieć. Część z biskupów odchodzi. Na to wszystko nakłada się jeszcze jeden bardzo ciekawy model, bo można powiedzieć, gratyfikacją dla tych kobiet, które on masowo wykorzystuje, jest to, że on im mistycznie nadaje pewne uprawnienia, to znaczy Kościół Mariawicki jest pierwszym kościołem katolickim na świecie, to możemy powiedzieć, w którym święci się na kapłanki i na biskupki kobiety, to znaczy żona arcybiskupa.
Czyli jakaś dobra strona znowu tego.
No więc dlatego mówię, to jest bardzo skomplikowana historia.
No właśnie.
Dramatyczna jest historia tych dzieci, dramatyczna jest historia, wszystko na to wskazuje, on został to skazany, jest chyba pierwszym biskupem w Polsce skazanym.
Siedział w więzieniu.
Siedział w więzieniu za wykorzystanie seksualne małoletnich.
W, Rawi- w Rawiczu, dobrze pamiętam. W, w, dość ciężkie więzienie.
Tak, w Rawiczu siedział, a sąd, sąd skazał go za wykorzystanie seksualne małoletnich, dokładnie uczennic gimnazjum prowadzonego przez Mariawitów.
Mhm.
Na to wszystko nakłada się jeszcze ta historia. I jeszcze jedna historia, o której trzeba powiedzieć, czyli kompletna niewiara w to, co się wydarzyło. Znaczy ani jeden kościół, ani drugi mariawicki, a są w tej chwili dwa. Jeden poszedł za Kowalskim, drugi poszedł za jego przeciwnikami, za biskupem Feldmanem, który też miał cztery żony, ale ostatecznie został z jedną i zdecydował się odejść od wszystkich tych,
Wspaniały gest, wspaniały gest, Tomasz.
od tych wszystkich z najmłodszą, z tego co mówił Kowalski złośliwie.
Mhm. No.
Chociaż to chyba jest trochę bardziej skomplikowane, ale tu był Kowalski rzeczywiście złośliwy bardzo, arcybiskup Kowalski.
Natomiast żaden z nich się z tego nie rozliczył. To znaczy ta historia, oczywiście współcześni Mariawici, to trzeba jasno powiedzieć, nie ponoszą za nią odpowiedzialności.
Nie, no ponoszą, bo nazywają się Maria, Ma, Mariawitami,
No nie ponoszą, nie ponoszą w takim znaczeniu, że nie oni to zrobili. Natomiast rzeczywiście, ale rzeczywiście nie ma absolutnie zgody na to, żeby się z tego rozliczać.
ale też o tym nie mówią.
Od wielu już lat, dziesięcioleci, katolicki Kościół Mariawitów, czyli ten, który poszedł z arcybiskupem Kowalskim, nie udostępnia swoich archiwów, odmawia badaczom. Ja nie mówię mnie, on odmawia badaczom wglądu w te dokumenty, po tym jak udostępnił je raz panu Petrykiewiczowi. I e, natomiast Kościół starokatolicki Mariawitów, chociaż no de facto powstał jako protest przeciwko tym e, zmianom wprowadzonym przez Kowalskiego i przeciwko, jak to oni mówili, Rasputinadzie Kowalskiego, to jest w dokumentach, no to też nigdy nie zdecydował się na odpowiedź na pytanie, no dobrze, a jaka rola w tym wszystkim była pozostałych biskupów? Jaka rola w tym wszystkim była um, pozostałych sióstr? Dlaczego się na to przez wiele dziesięcioleci godzono, przez wiele lat, no może, bo to ta historia naj, takich naj, najbardziej radykalnych e, nadużyć trwała piętnaście lat. Dlaczego nikt przeciwko temu nie protestował? Znaczy, co takiego się stało, że tak późno? Co z dziećmi? Znaczy, pamiętajmy, te dzieci um, były wychowywane w zamknięciu, um, były wychowywane w izolacji od swoich własnych rodziców, w takich no, parasierocińcach. E, oczywiście były traktowane jako niepokalanie poczęte, bez grzechu pierworodnego, ale równocześnie w pewnym momencie, kiedy ta cała, kiedy ten kościół się rozpada na dwa, one nagle dowiadują się i idą do rodziców, których często nie znają. Bo jeśli rodzice ich mieszkali w Płocku, to wtedy raz w tygodniu mogli się spotkać ze swoimi dziećmi. Ale jeśli mieszkali na parafii poza Płockiem, bo całe ta centrum było w Płocku. Płock był czwartym, byśmy powiedzieli, czy piątym Rzymu.
Ten Płock, to ja powiem ci, że to jest takie miejsce, w którym się potem wiele, wiele razy potem jeszcze różne rzeczy wydarzały.
Rzymem. To jest piękne miasto, ja chciałem bardzo. Ale, ale samo, sam Płock jest piękny, natomiast oczywiście
Tam słynne, słynne seminarium, a w zasadzie no, gejowo nazywane przez...
no tak o nim, tak o nim mówiono, natomiast tutaj akurat z całą pewnością te, te rzeczy, o których mówimy, miały wymiar heteroseksualny.
Tak.
Znaczy te przestępstwa to były przestępstwa pedofilii z jednej strony, a z drugiej strony no nie tylko pedofilia, tylko także wieloletnie nadużycie władzy wobec osób sobie powierzonych.
Ale i pe- pedofil, no, no właśnie.
I z jednej strony mówimy o wykorzystaniu kobiet, dorosłych, ale zależnych całkowicie, no bo mamy do czynienia z kimś, kto jest władcą absolutnym, papieżem płockim, jak oni mówią, który według doktryny, którą sam wyraża, ale także inni o tym piszą, jest żywym głosem Boga, to znaczy jest żywym pośrednikiem. No i jak się ma do czynienia z kimś takim, jest się do tego socjalizowanym, no to jego wola, jego pragnienie jest w gruncie rzeczy rozkazem, to znaczy no jest się całkowicie zależnym, więc mamy do czynienia z tym, ale po drugie, no trzeba też jasno powiedzieć, że on często łamał kręgosłupy tym księżom, to znaczy oni ślubowali celibat i wielu z nich chciało żyć w celibacie, ale znowu żyjący głos Boga mówił im, to jest twoja żona. Potrafił być złośliwy, jak nie lubił księdza, to młodemu księdzu dawał sześćdziesięcioletnią albo starszą um, za żonę siostrę zakonną, albo odwrotnie, jeżeli wiedział, że podkochuje się w nim jakaś siostra, to często dawał jej księdza, o którym wiedział, um, że on chce żyć w celibacie, więc no, potrafił naprawdę być okrutny w tym wszystkim. No i to też jest, powiedzmy sobie zupełnie szczerze, nadużycie duchowe, emocjonalne, no czy w odniesieniu do tych mężczyzn oczywiście nieseksualne, no tu nie mamy do czynienia w przypadku mężczyzn z przemocą seksualną, ale także z przemocą.
Tomku, jak długo pracowałeś nad tą książką?
Mój pierwszy kontakt z Mariawitami to było liceum. Ja zacząłem czytać o nich wtedy i wtedy to była głównie ta warstwa zewnętrzna, to znaczy to, to piękno, ten niesamowity element, a później zacząłem przez lata, sięgając po inne teksty, zacząłem czytać ich teksty źródłowe.
Czyli to pięknie.
No na przykład przeczytałem komentarz do Pieśni nad pieśniami, bo dodajmy, Kowalski był bardzo wykształconym człowiekiem, jest tłumaczem no, choćby pieśni nad, to w ogóle Pisma Świętego na język polski, tłumaczem Boskiej Komedii Dantego na język polski. Jak sam pisał, pisał tak sobie. No ale postanowiłem przeczytać ten komentarz do Pieśni nad pieśniami. I to jest niesamowite źródło, ponieważ on tam naprawdę pisze, co robi. To znaczy um, zacząłem też czytać same zapiski um, jego głównie, to jest tak zwane dzieło Wielkiego Miłosierdzia, czyli zapis objawień Marii Franciszki Kozłowskiej, nazywanej przez wyznawców Mateczką. I tam ona, no to te jej zapiski są ciekawe, one są bardzo szczegółowo opisywane przeze mnie i analizowane, ale jeszcze ciekawsze jest to, co pisze sam arcybiskup Kowalski. On to pisze, to jest oficjalnie wydane w tych pierwszych wydaniach w dwudziestym trzecim, w dwudziestym siódmym roku.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.